Świat Cudów, tak będzie się nazywał nowy sezon Pokemon Go, który rusza, który już właściwie ruszył w momencie, gdy to nagrywam. Natomiast jak widzicie, godzina jest taka, że e, sezon G B L-a jeszcze nie ruszył, jest pierwszego marca, dziś wieczorem start. E, od razu na samym początku pamiętajcie, aby załączyć Starpisa, po prostu jeśli będziecie odbierać swoje nagrody e, z poprzedniego sezonu G B L-a, gdyż po prostu tego dusta wpadnie wam pięćdziesiąt procent więcej, w zależności ile go zdobyliście, tyle będzie go więcej, w sensie ile, jaką rangę wbiliście, ale to myślę, że o tym wiecie, to co, co trzy miesiące jest przypominane, jeszcze na pewno wiele przypominajek na ten temat dostaniecie, no ale już jakby skupiając się stricte na tym, o co chodzi, no nowy sezon G B L-a, czyli jak zwykle jakieś zmiany, jakieś buffy, nerfy Pokemonów, nowe ataki. Zobaczmy w sumie, co tu nas mniej więcej czeka. Ja oczywiście to sobie już przejrzałem jakiś czas temu z grubsza o, o co w tym chodzi. Wiadomo, sezon się zacznie pierwszego marca o dwudziestej drugiej czasów lokalnych. Tutaj jak zwykle takie opisy rzeczy, które po prostu są co sezon przedstawiane nam. Na przykład cupy, zaczynamy od Great League Open, to już to jest jakby tradycja, a obok będzie cup elektryczny. Tak, cup elektryczny również na Great League. Potem wiadomo, to tam są różne, różne rzeczy, jak widzicie sobie porozwijacie na, na, na stronie, to sobie możecie to, to sprawdzić. Zresztą w grze to też będzie do wglądu, gdy już, gdy już się sezon zacznie. Także idźmy dalej. Tutaj oczywiście jakieś bonusy yy, na konkretne weekendy, konkretne daty. No to wiadomo, tutaj to też takie rzeczy się zdarzają. Tutaj Mistrzostwa Europy, E Y C, w tym roku w Londynie. Yy, również będzie jakby zwiększona ilość setów, no ale okej, przechodzimy dalej. Pokemony gwarantowane za każde ym, Pokemon, który na danej randze, jeśli ją zdobędziemy, y, na niej jesteśmy i wygramy te trzy walki, żeby zdobyć Pokemona do łapania, no to wtedy pierwszy gwarantowany jest właśnie tutaj na każdej randze, tak jak tu widzicie. Yy, nie wiem, czy od Ace'a to nie jest tak samo jak w tamtym sezonie, nie ma to większego znaczenia, ale no na górze jest to tak średnio użyteczne, no Primeape Poliwrath, no chyba że, że jakiś setka Primeape nie ma ktoś na Annihilape'a, na Master League, no to, no to wtedy w porządku. E, tutaj ogólnie Pokemony jakie będą, wiadomo, to są takie rzeczy. E, większość jest średnio ciekawa, przynajmniej dla mnie, no, no, no nie wiem, no chociażby co to, że cały czas Marill tutaj jest, to, to jest dla mnie śmieszne, Marill, I V, z I V questowym jest, no, no do niczego się nie nadaje, więc no, ale okej. Idźmy dalej. Oczywiście to będzie research na, na Stardust, jak dobrze tutaj go rozumiem, gdzie po cz-, czwartym, piątym etapie będą elitki do zdobycia. To się nic już nie zmienia od kilku sezonów. Ym, tak. Przedmioty dla awatara. Za Ace'a dostajemy buty, buty, czyli klapki, jak widzimy tutaj już na tej animacji. No, Jakby to było, jakby w grze były fajne buty, nie? I fajne spodnie, które właśnie otrzymujemy za weterana. Nie jestem tylko pewny, czy ten taki węzeł na pasie, to czy to jest do spodni, czy to będzie do tego całego kimono, że tak to nazwę, do tej koszuli. Do koszuli bardziej. Kimono chyba troszkę in, in, inaczej, coś innego. No to jeżeli ten sznur jest do spodni, to ok. Jeżeli ten sznur nie jest do spodni, to jak to po raz kolejny spodnie i buty są do wyjebania. No ale okej. Okay. Właśnie ta koszula za eksperta jest, jest ok. Taka można powiedzieć wiosenna, wiadomo. Nie najgorsza, bywały gorsze koszule. No i za legendę dostajemy pozę, pozę w stylu hala. W porządku poza z tych poz animowanych, dynamicznych, ruchomych, jak ja to mówię. Jest naprawdę w porządku. Podoba mi się. Poszczególne puchary, na przykład Elektryka, który właśnie będzie na samym początku, no to tu powiedzmy, że to powiem, jest, no wiadomo, Pokemony, Pokemon musi być typu elektrycznego, jest na Great League, czyli do tysiąc pięćset, no i tutaj mamy Bany, Stunfisk, Heliolisk, Charjabug i Vikavolt, także to, to, to na sam początek nas czeka, no i potem Spring Cup, on już był rok temu, ja pamiętam, bardzo szybko z, z Ace'a wszedłem na, na eksperta w kilka setów, taki team znalazłem, pierwszy jaki złożyłem i mega po prostu jak kosiarka szło. Także ten cup jest na pewno ciekawy. Z tego co kojarzę, to Toxapex miał bana wtedy, a Mantine chyba nie. Chyba Mantine nie ma bana, w tym roku już ma, ale to nie wiem, jeżeli, no może gadam głupoty, ale coś mi się tak kojarzy, tylko jeden był ban i to był Toxapex. Mantine być prawdopodobnie według mnie, jak dobrze mi pamięć nie myli, to jest dodany ten ban, ale no nie ma większego znaczenia. W cup jest, jest niezły, jest, ten cup jest niezły, jest, który wiadomo, R P S będzie, ale, ale jest to jeden z tych przyjemniejszych cupów, uważam, jak na Great League. Ultra Premier wraca, czyli po prostu Pokemony do dwa tysiące pięćset. Yy, normalnie mogą być X L, tylko że nie ma legend, ultra bestii mitycznych. Fajnie, bardzo fajnie. Ja jedną z moich legend kiedyś wbiłem też właśnie na Ultra Premier. Podoba mi się to, że Ultra Premier wraca. Yy, no, Jungle Cup na Great League, Master Premier też wraca. Też spoko, myślę. Remix Great League to Pokemony, dwadzieścia Pokemonów bodajże, które mają bana. Praktycznie ze wszystkim bym się zgodził na ten Medicham, no ale no, ludzie grają Medichama na tych niższych rangach, że tak powiem. Yy, no bo nadal jest dobrym Pokemonem, po prostu nie jest już zajebistym Pokemonem, o, nie jest już takim stricte metowym. Yy, czy czymś bym tu się, czymś bym tu się nie zgodził? Chyba nie, chyba wszystko jest takie, że faktycznie było popularne. Mniej lub bardziej. Little Edition to mnie nie interesuje, ogólnie tak, Great League, Kaczka to wiadomo. Przechodzimy do tych zmian, które nas najbardziej interesują w tym filmie, czyli zmiany w atakach, Pokémon, które dostają nowe ataki, zmiany w energii, różnych atrybutach i tak dalej. Metal Sound, atak szybki. Dostają go następujące Pokémony: Magnemite, Magneton, Wormadam, Terraform, Bronzong, Magnezone, Klinklang i Klinklang.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało tak naprawdę. Ten atak, yy, pojedynek trenerów mocy sześć, yy, mocy trzy. Yy, może dla Bronzonga on coś zmieni, bo Bronzong ma tak naprawdę użytecznego Confusion, tylko dla Wormadana jest to ze stabem w sumie, zamiast grać też Confusion. Dla Magnetona to pewnie niewiele zmieni, bo Magneton ma Sparka i ma, ma Volt Switcha, tak samo Magnezone, więc to nie wiem, czy niewiele zmieni. Klinklang ma Thundershocka, więc też zobaczymy. Najbardziej to może Bronzong zyskać i może Wormadan. No ale to bardziej na tematyczne kapy. Do Open to się raczej nie wbije, chociaż Bronzong jest czasami używany jako taki spice pick fajny, zaskakujący. No, musimy poczekać, chociaż nie wydaje mi się, żeby to jakoś zmieniło metę. Jest to ciekawostka po prostu. Psywave, atak szybki, trzy mocy. Słyszałem gdzieś tam pogłoski, że to, że to będzie w ogóle jakiś szrot, nie? Ale, ale nie wiem, jakby nie zagłębiałem się też, nie czytałem tak do końca, nie zaglądałem, no. Czy tym Pokemonom to zmieni? Mime, Misdreavus, Lunatone, Solrock, Mismagius. Mismagius znowu dostaje fasta. Kurwa, Charge'a by mogła dostać, a nie fasta. Inkay, Malamar. W teorii Malamar mnie to najbardziej interesował. Malamara gramy w Sovereignie, możemy grać w, w mecie Gym Breakers. Natomiast dla pozostałych Pokemonów nie, dla Lunatona i Solrocka może, ale to zależy, jak to będzie energię generować. To może tutaj, bo te Pokemony mają Confusion i Rock Throwy, jak dobrze pamiętam, więc tak średnio. A poza tym, no, no jak mówiłem, Mismagius czy nawet Misdreavus, one potrzebują po prostu charge'a dobrego, lepszego, żeby być tam jakoś, nie wiem, nawet na kapy użyteczne, chociaż Mime to samo. Magical Leafa dostał chyba ostatnio, sezon temu, albo dwa sezony temu, teraz dostaje ten psego Psywave'a. Nie wiem, charge dajcie, ludzie, dajcie Pokemonom charge, a nie te fasty. Co wam te fasty, co mam w tym Psywave'em Psybeama ładować na Mime? No, no, no właśnie. Malamar tutaj może w teorii być najciekawszy, ale czy ten atak będzie solidny, spoko, no mam wątpliwości, zobaczymy. Sand Attack, atak szybki, dwa mocy. Yy, to wygląda, myślę, na razie najciekawiej. Czy coś jeszcze potem mamy? Już nie. Więc z tych trzech ataków dodanych to wygląda najciekawiej według mnie i z atak typu ziemnego dostaje go Sandshrew, Sandslash, Diglett Alolański i od razu Dugtrio oczywiście, Zigzagoon, Linoone, Trapinch, cała jego rodzina, Cacnea z Cacturne, Starly rodzina, Hippopotas i Hippowdon, rodzina Lillipupa, Furfrou, Sandygast i Palossand. I teraz tak, dla Sandslasha czy to robi wiele? Niekoniecznie, bo on ma i tak mamy już Mudshota. A Alolański Dugtrio nie miał Mudshota, z tego co kojarzę, miał Mudslapa i chyba Metal Claw'a, więc dla... to jest bardzo krótki Pokémon, no ale jako ciekawostka, no jakby czyni go, nie wiem, że tak powiem, użytecznym, lekko, delikatnie, ale to, to, to no, poprawia go, ale nie czyni z niego nagle jakiegoś niesamowicie grywalnego poka. Linoone miał Shadow Claw'a do tej pory, chyba Takla też, chyba tak. Dostaje tego właśnie Sand Attacka.
To jest atak fast, dobrze mówię? Czy coś już pieprzę? Nie, dobrze mówię. Yy, ciekawostka bardziej yy, Flygon, ok, Flygon, yy, Mud Shot, Dragon Tail, więc też niewiele to zmienia. Cacturne, ok, miał Sucker Puncha, miał Poison Jaba, ja pamiętam, dawno temu zrobiłem sobie Shadowa, kiedyś chwilę pograłem sobie w G B L-u Labeki. Na Ultra League on się maksuje, tam z pewnym I V, yy, z dość wysokim atakiem, około chyba siedmiu, ośmiu. Yy, zobaczymy, no. On ma ciekawe charge ten Cacturne. Do tej pory grywalny miał tylko Poison Jaba, więc kto wie, kto wie. Rodzina Starly, czy no, no Staravia i Staraptor mają Quick Attack, mają Wing Attack, do tego Staraptor ma Legacy Gusta z C D. No co, super efektywnie będziesz na yy, kamień i na elektryczność, która cię kontruje, no fajnie, ale czy to coś wiele daje, no, no, no nie wiem, no jakaś opcja jest po prostu do gry, tak? Nie, niewiele to myślę zmienia, ale natomiast tutaj kolejna rzecz, czyli hip, hipcie, Hippowdon głównie, do tej pory miał do grania Bite'a i trzy Fangi, Thunder Fang, Ice Fang i Fire Fang. I w tym momencie dostaje w końcu szybki atak, który prawdopodobnie no, będzie grywalny i będzie, jest to taki jednoturowy, chyba, jed, znaczy jednoturowy, właśnie jednotorowy czy dwutorowy, to, to zobaczymy, yy, ale nieważne na ten moment, bo według mnie tylko poprawia, bo ma bardzo fajne charge do grania, naprawdę ma niezły wybór i tylko miał te fasty takie średnie, które długo energię strasznie generują, zadają damage, ale nie generują energii dobrze i teraz może to się naprawdę fajnie zmienić. Hippowdon może być na jakieś tam tematyczne kapy ciekawszym Pokemonem niż był dotychczas. Zobaczymy. Tutaj w, z tych Pokemonów jest to jeden z dwóch, z którym wiąże największe nadzieje. Rodzina Lillipupa. Stoutland też nie ma za dobrych fastów. Najlepszy miał Lika do grania, więc jak z tym teraz Sand atakiem, no on ma też ciekawe charge dość, że tak powiem. Niewiele ich ma, ale są niezłe. Nie wiem, no jakoś jakiś Spice Peak, czy na Ultra Premier może. Zobaczymy. Sandygast i Palossand. One i tak mają Matshoty, dobrze kojarzę, Matshoty, czy coś jeszcze mają dobrego, no właśnie, nie pamiętam już. Ale no to nie, niewiele mi to chyba raczej zmienia. Matshot jest po prostu mega spoko atakiem dwuturowym. No i pominąłem wcześniej specjalnie ten drugi typ, który mi, drugi Pokémon, który mi to, że tak powiem, najbardziej intryguje, to Furfrou. Furfrou do tej pory miał Takedowna i chyba Sucker Puncha, więc niegrywalne fasty. Teraz dostaje fasta, który prawdopodobnie będzie grywalny. Ultraliga, sto procent I V, właśnie, to też yy, przeglądałem to dwa dni temu i zapomniałem o tym, muszę zacząć z Furfrou z setką chodzić, mam już od, od kilku lat. Jak on się pojawił zaraz, miał debiut, to, to, to udało mi się zdobyć. Yy, bez bady sobie z niego zrobić i kiedyś protestować go sobie na Ultralidze. Yy, na Great Lidze też mam ranka, ale wydaje mi się, że na Ultra może to lepiej chodzi. Typ, typ czysto normal, ataki ma chyba, on ma Gasnota, jeszcze jakieś tam kilka, jeszcze jakieś tam do, do wyboru dwa chyba.
Charge? Nie wiem. Mi to wygląda na bardzo ciekawy Spice Pick. Na jakieś nawet kapy. Nawet no, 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 do zabawy zobaczymy, nie? Na pewno to polepszy Furfrou. Jeżeli ten atak, Sand Attack, jeżeli będzie miał fajne staty, będzie fajnie energię, przepraszam, generował, to Furfrou może być po prostu fajny, ciekawy do sprawdzenia. No i zmiany w atakach. Shadow Bone dostaje delikatnego boosta do damage'u. Wszystko fajnie. Ten boost taki delikatny, ale ja zawsze jest. Shadow Bone ma szansę na obniżenie defensywy rywalowi, jeżeli dobrze pamiętam. A czemu, jeżeli dobrze pamiętam, bo go rzadko używam, gdyż ma go tylko jeden Pokémon w grze, czyli Alolański Marowak. No, no ten, ten buff, no bo to jest buff, no umówmy się, no tak nie za wiele zmienia. Brick Break, śmialiśmy się, <laughs> że to dostanie buffa. Czy to jest buff? Nie wiem, czy to jest buff, ale weszła zmiana Brick Breaka. <laughs> Można powiedzieć, że bekowo bek, sobie mm, opowiadając przed tymi zmianami, to mieliśmy rację tam z niektórymi, że Brick Break będzie, czekają go zmiany po prostu i zwiększono mu koszt energii. energii. No to jest atak bardzo, bardzo średni, typu walczącego. Yy, charge atak oczywiście, zwiększony koszt energii, a mówię, aha, dlaczego? Ponieważ po prostu on dostaje gwarancję obniżenia ataku, yy, yy, obniżenia obrony przeciwnemu Pokemonowi. To znaczy, że tak naprawdę na ten moment, jeżeli on się ładował po pięciu fastach, takich, tak, tak powiem, fajnych, quick attack, quick attack ładował go po pięciu razach, dostaje teraz zwiększoną, zwiększony koszt energii, w takim razie będzie to prawdopodobnie co po sześciu i defense fail dla rywala za każdym razem. No od razu wygląda to jak klon Poison Fanga na przykład na pierwszy rzut taki w umyśle. No jakby nie wydaje mi się, żeby to był buff jednak. Jest to zmiana, ale czy to jest buff? No jakby energia została, no to wtedy byśmy mogli tutaj sobie rozmawiać. Wtedy byłaby inna gadka, ale że energii jest więcej na to, no to mi się wydaje, że ten atak będzie tylko ciekawostką. Cross Chop dostaje delikatnego buffa do mocy. Ciekawe, ale patrząc za chwilę, jakie Pokemony dostały ataki nowe, to to w mecie niewiele zmieni. Aczkolwiek jakieś tam granie, czy na, na Ultralidze na przykład Obstaguna, myślę, że myślę, że taki plus, taka zmiana w porządku. Może w mecie nie zamiesza, ale więcej damage'a Cross Chop zadaje, okej, jest git. Aqua Tail dostaje również identycznego buffa z pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu mocy. Fajnie. Aqua Tail był według mnie atakiem, on to jest tani atak, wiadomo, ale w energii, natomiast on był według mnie no, za słaby ten atak był. Był, był zawsze jakiś coverem, ale to, to, to też grałeś właśnie z przymusu trochę to, bo to, żeby cię chroniło przed jakąś tam kontrą i, i było tanie. A teraz ma ciut więcej, y, będzie zadawać, spoko. Myślę, że fajny buff, może coś, coś tam pozmieniać. Water Pulse.
Chyba z ataków, to w ogóle ostatni, tak? To jest chyba naj, tutaj najbardziej, najpoważniejszy, można powiedzieć, buff, najpoważniejsza zmiana, gdyż z siedemdziesięciu mocy do osiemdziesięciu, no to już jest jakieś tam, tu już jest jakiś buff, jeśli chodzi o moc. W dodatku zmniejszony koszt energii. A Water Pulse'a troszkę Pokemonów może się nauczyć. Do tej pory był to atak totalnie pomijany, totalnie bez sensu. Za dużo energii, za mało mocy. Teraz ma moc zwiększoną o dziesięć yy, i zmniejszony koszt energii. Zwróćcie na to uwagę. Na to bym zwrócił uwagę. Zaraz zobaczymy, chyba na dole będą podane poki, które go na nowo dostają. Na nowo? No po prostu nie miały go i go dostają chyba, ale nie jestem pewien, zaraz zobaczymy. A druga rzecz, no są Pokemony, które mają go cały czas i czy, czy Legacy? Chyba nie, chyba nie ma żadnego Poke, który ma Legacy Water Pulse'a, no nieważne. Natomiast y, warto na to zwrócić uwagę i jedźmy dalej. Już do tego, jakie Pokemony dostają nowe ataki. Goodra dostaje Aqua Taila. Myślę, że to będzie, jest, że to dla niej jest buff. Bo do tej pory, jeżeli chciałeś grać Goodra, to grałeś Muddy Water, bo Muddy Water się ładował najszybciej. I do tego Power Whip. Ewentualnie jak chciałeś grać, nazwijmy to w cudzysłowie, dwa nuki, to grałeś Power Whipa i Draco Meteora. Teraz masz do gry już Aqua Taila, czyli Dragon Breath Damage, do tego Aqua Tail, no i załóżmy sobie Power Whip, albo <laughs> nawet ten Draco Meteor. Jest to buff dla Goodry. Będzie ciekawym pikiem. Tyle. Do tego C D już w czerwcu, czyli w tym sezonie. Jakby nie patrzeć, sezon, nie, przepraszam, sezon się kończy w maju. Yy, no to nie w tym sezonie, ale to już niedługo, za trzy miesiące z hakiem C D będzie na Gumiego w czerwcu. Tak, takie trochę wróżenie z fusów, ale kto ma wiedzieć, ten wie, dlaczego tak mówię i że jestem pewny, że tak będzie. Yy, GoFest i te sprawy. Także i wtedy taki Aqua Tail i jakby dostała, nie wiem, jakiegoś Dragon Claw'a albo Outrage'a w tym stylu. Aqua Tail dla Goodry to jest buff. Empoleon yy, dostaje Steel Winga i Empoleon dzięki temu miał, do tej pory miał tylko ym, trzyturowy Waterfall, teraz dostaje dwuturowe, dwuturówkę Steel Winga. Jest to buff, jest to, jest to Pokémon wodno-stalowy, więc jest to ze stabem Steel Wing, który w tamtym sezonie dostał zmiany. Yy, no i co? No i to jest na pewno na, no jest na pewno buff dla Empoleona, głównie chyba na Ultra Ligę, bo tam jest wiadomo bardziej belki, bulki, ale na Great League też jest używany w jakichś kapach tematycznych. Już nie jesteś zmuszony grać Waterfalla trzyturowego, tylko dwuturówkę możesz zagrać Steel Winga. Tego oczywiście wiadomo, gramy sobie Hydro Cannon i Drill Peck. Naprawdę fajna zmiana. Zmiana teraz, którą się najwięcej ludzi jara, czyli Feraligatr, starter z drugiej generacji, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Dostaje Shadow Claw'a na atak szybki. Do tej pory miał Ice Fanga i Waterfalla.
No Ice Fang, fajny damage, ale bez staba i generuje tak średnio energię. Waterfall, wiadomo, to jest przykład Empoleona. I to wygląda na papierze bardzo obiecująco. Natomiast Feraligatr jest szklanym Pokemonem, ten Shadow Claw będzie bez staba, ale no Shadow Claw to jest, no wiele ludzi tak uważa, ja oczywiście jak najbardziej też tak uważam, jest to jeden z dwóch najlepszych fastów w grze overall, jeśli chodzi o generowanie energii, damage i tak dalej, łącznie to biorąc do siebie. On ma charge'a, charge do gry Hydrocanona, wiadomo, Legacy z C D to jest obvious i do tego gramy Cruncha i albo ewentualnie nawet Ice Beama. Czy na ten moment był jakiś Pokémon, który miał Shadow Claw Hydro Cannon do gry? Chyba nie. Chyba nie. Mega ciekawe połączenie. Na Ultralidze nie wiem, czy się do mety nie wbije. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno sprawdźcie sobie tego Pokemona. Czy zwykłego, czy Shadow, on kiedyś był na arkach, tak, teraz ich chyba nie ma. Yy, Totodile. Yy, bardzo ciekawa pozycja Feraligatr z Shadow Clawem. Gallade dostaje Psycho Cuta. W końcu fajny fast. Do tej pory miał do grania low kick, no gówno fast, nie gra się low kicka, typu walczącego fast. Confusion, najczęściej się go grało. Ewentualnie były jakieś takie mety, jakieś, gdzie trzeba było po prostu orać Pokemona, bo Gallade ma bardzo wysoki atak bazowy, no to Charma się jeszcze grało. Ale ogólnie Confusion. Czyli ataki trzy albo czteroturowe. Natomiast teraz mamy Psycho Cuta, atak dwuturowy. I tutaj się już zaczyna zabawa, gdyż nawet w mecie na Gym Breakers może to być naprawdę mega ciekawy pick. No on ma do grania Leaf Blade'a i Close Combat. Psycho Cut. Leaf Blade się szybko ładuje. Psycho Cut bardzo szybko generuje energię. Połączcie sobie dwa do dwóch i pomyślcie sobie, jaki ten, jaki ten Gallade z fastem, dwoma fastami przewagi energii może robić rozpierdziel. No właśnie, Gallade na cupy tematyczne przede wszystkim, bo na Open no nie wydaje mi się, na Open nie wydaje mi się, ale na cupy tematyczne, takie jak na przykład gramy w Sovereigna, w Gym Breakers, może być naprawdę kosiarą, ale to wyjdzie w praniu i wiadomo, to wszystko też zależy od umiejętności trenera. Araquanid dostaje Water Pulse'a. Bardzo fajne. Water Pulse, jak mówiłem, to jest według mnie z tych wszystkich zmian w atakach najważniejsza zmiana, yy, najciekawsza. Araquanid ma do tej pory tylko Bubble Beama do grania obok Bugba, yy, Bug Buzza, tak? No bo trzecia atak to Mirror Coat, no to umówmy się, tego się nie gra, tego syfu psychicznego. Yy, Water Pulse. Teraz do grania będzie obok yy, Bug Buzza, mniej energii potrzeba, więcej damage'a. Bug Buzz będzie... To jest buff dla, dla Bug Buzza, według mnie.
Bug Buzza, Boże, Araquanida, Bug Buzz to jego atak. Araquanida. Mm, myślę, że kilka osób go sobie będzie testowało w Open, ja prawdopodobnie też. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. A to po prostu zwiastuje powrót do mety Pokemonów typu Regice czy, czy Elektryki, tak już wiecie, żeby się one się osadzą w teamach. Ale zobaczymy, czy dużo ludzi będzie w ogóle tego Araquanida jakby preferowała do gry. Throh, Soak, Krookodile, Crabrawler, Crabineable, Kommo-o dostaną Brick Breaka. No to takie zmiany, wiecie. No okej. To też Hakamo jest, ale Hakamo miał zawsze Brick Breaka, więc jakby brawo Niantic. Diglett i Dugtrio dostają Mud Shota. Nie miały go, no to są kruche Pokemony. Polepsza je to, ale no nie czyni je jakby... Mo-, mogę powiedzieć pokrótce, że to nie czyni je grywalnymi. Teraz <laughs> bardzo ciekawa rzecz. Może niektórzy wiedzą, może niektórzy tak długo grają. Graveler i Golem dostają Mud Shota. Otóż Graveler i Golem e, miały Mud Shota kiedyś. I został on usunięty. Nie pamiętam po jakim czasie, czy to było jeszcze w szesnastym, czy dopiero w siedemnastym, ale oni, Niantic usunęło im tego Mud Shota nie tylko z puli, wiecie, że T M-ek, ale nawet, nawet jak już elitki weszły, to nie można było nawet elitką tego zdobyć, tego ataku Mud Shota. A teraz on jakby wchodzi do gry jako, że o, macie, Pokémon może się go nauczyć, po prostu macie T M K albo ewolucję i sobie możecie Mud Shota. To czyni te Pokemony Gravelera i Golema ciekawymi pod różne kapy, myślę, bo już kiedyś chciałem, ja zresztą mam w ogóle zrobionego któregoś z nich, yy, tylko chyba z Mudslapem czy z Rockthrowem. Yy, I dzięki temu Mud Shotowi te Pokemony będą w jakieś kapy na pewno, myślę, grywalne, bo drugi Golem, który, czy Graveler, które były grywalne, to miał Volt Switcha, czy to właśnie Rockthrowa, inny w ogóle typ. To jest ziemia kamień, tam to był kamień elektryk. A tutaj one mają naprawdę ciekawe charge i teraz ten Mud Shot otwiera im drogę do niezłego grania na różne kapy. Wiadomo, typing jest taki sobie, podwójnie na trawę, podwójnie na wodę, na, również na walkę jest podatne, ale fajna jest ta zmiana. Mi się to nie wiem, ja zobaczyłem tę zmianę, to się uśmiechnąłem i mówię, okej, fajnie, że to w końcu ten Mud Shot jest dostępny dla tych Pokemonów. Starmie dostaje Psybeama, bez komentarza. Totalnie gówniany atak. Nie wiem, czy to zwiastuje zmianę Psybeama nagle w nowym sezonie, nie wiem. Ale to dopiero za trzy miesiące, nie wiem, okej. To pominięcia. Kirlia dostaje Draining Kissa. Mm, to był jej Legacy atak, który był chyba do zdobycia kiedyś, kiedyś, kiedyś tylko. No nieważne, też do pominięcia. Lileep dostaje Bullet Seeda. Yy, to był chyba Legacy, ale też taki Legacy typu chyba Mud Shot. Coś w tym stylu, nie pamiętam. No teraz go dostaje na stałe. Okej, Spice Peak. Na pięćdziesiąty level na Great League i Gastrodon dostaje Earthquake'a. Totalnie dla mnie dziwna zmiana, gdyż Earthquake dostał nerfa jakiś czas temu, a poza tym Gastrodon ma Mud Slapa, który dostał buffa w poprzednim sezonie, do tego Body Slam i Earth Power. <laughs> Więc ja nie wiem, ten Earthquake tutaj w ogóle Nie wiem, czy Earthquake nie był Legacy dla Gastrodona w ogóle. Tak Legacy, Legacy, coś w stylu Matshot kiedyś, ale to może teraz pierdolę głupoty, nie wiem. Tak czy siak, Earthquake yy, dla Gastrodona to jest dziwny ruch. No ale okej, dostał sobie ten atak. I to było tak w skrócie na tyle. Znaczy w skrócie, no wiadomo, to już troszkę sobie można gadać. Ale takie zmiany wchodzą, yy, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Yy, będzie ciekawie, będzie ciekawie, czy meta na Open zrobi fikołka. Patrząc na chociażby na to, że gra się Whiscasha, tam jakiegoś Gligara i tak dalej, i tak dalej. No nie zrobi fikołka. Zmiany będą, bo co sezon są jakieś mniejsze lub większe. No praktycznie co sezon. Okej, umówmy się, że co sezon są chociaż delikatne zmiany kosmetyczne. Tutaj może troszkę więcej niż kosmetyczne zmiany będą w teamach na Open, tak? I tak i w mecie i w ogóle, mm, ale nie będzie to jakieś mega turbo poważne, myślę, w tym sezonie. No zresztą zobaczymy. W ten weekend już chyba jest Utrecht, więc tam będą pierwsze takie, potem chyba jakaś Ameryka. Więc już zobaczymy sobie, jak te teamy będą chodzić z nowymi atakami prawdopodobnie. Yy, I nowymi pikami. To by było na tyle. Kolejny film będzie pewnie z Gymbreaker znowu, po prostu moje walki, chociaż zobaczymy. Może jak już nowy sezon ruszył, to pora by było nagrać jakieś yy, nowe ala poradniki. Pomyślimy.